Proponuję, aby dzisiejsze spotkanie poświęcić wyłącznie kwestii smoleńskiej. W najbliższych dniach na pewno kwestia związana z wydarzeniami z ubiegłego tygodnia znajdzie się również w zainteresowaniu opinii publicznej. Opinia publiczna zostanie o tym poinformowana przy okazji chociażby mojego spotkania. W środę w godzinie jedenastej odbędzie się posiedzenie Sejmowej Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka. Przyjąłem zaproszenie przewodniczącego posła Kalisza i to będzie właściwe forum, na którym do tych zdarzeń będzie można wrócić. Dziś chcemy mówić o śledztwie smoleńskim z dwóch powodów. Śledztwie smoleńskim z dwóch podstawowych powodów. Pierwszym z nich jest moja wizyta ubiegłotygodniowa w Moskwie i rozmowy na temat tego śledztwa z zarządem Komitetu Śledczego oraz z zarządem Prokuratury Generalnej Federacji Rosyjskiej. A drugim powodem jest ukończenie analizy opinii biegłych fonoskopów z Instytutu Ekspertyz Sądowych w Krakowie dotyczących właśnie tej kwestii. Pozwolą Państwo zatem, że przejdę do pierwszego aspektu naszego spotkania. Chciałem powiedzieć, że moja wizyta w Rosji odbyła się w związku z dwustu dziewięćdziesiątą rocznicą prokuratury rosyjskiej. Zostałem tam zaproszony wspólnie z prokuratorami generalnymi wszystkich krajów Rady Europy. Około czterdziestu przedstawicieli prokuratur generalnych Europy się tam zjawiło. Uczestniczyliśmy w tej ceremonii, a ja nie omieszkałem skorzystać z okazji i odbyć merytoryczne rozmowy zarówno z przedstawicielami Komitetu Śledczego, jak i Prokuratury Generalnej. Szczególnie interesującą rozmowę odbyłem z przewodniczącym Komitetu Śledczego, panem Aleksandrem Bastrykinem. Rozmawiałem także z prokuratorem generalnym Jurijem Czajką oraz jego zastępcą Aleksandrem Zwiagincewem i zarządem Prokuratury Generalnej. Jeśli chodzi o spotkanie z Komitetem Śledczym, jak Państwo wiedzą, to właśnie jest ten organ, który prowadzi bezpośrednio to postępowanie. Jest to ten organ, z którym bezpośrednio współpracuje Warszawska Prokuratura Okręgowa, prowadząc śledztwo polskie. W spotkaniu tym przewodniczący Bastrykin zapewnił, zapewnił mnie po pierwsze, że jest intencją i wolą także śledczych rosyjskich w sposób obiektywny, rzetelny i wolny od jakichkolwiek uprzedzeń gromadzić materiał dowodowy w tym śledztwie oraz współpracować w sposób ścisły ze stroną polską. Stwierdził, że prokuratura, właściwie śledczy, bo tak powinniśmy ich nazywać, śledczy pracujący w Komitecie Śledczym oraz zajmujący się tą sprawą, dokonają analizy całości materiału dowodowego, który zbiorą w tej sprawie, także pod kątem ewentualnej odpowiedzialności prawnokarnej funkcjonariuszy rosyjskich, o ile zbiorą na to dowody.
Omówiliśmy kwestie konkretne i z kilkoma z nich z Państwem się podzielę. Przede wszystkim obaj doszliśmy do zgodnego przekonania, że stan współpracy pomiędzy prokuratorami polskimi i śledczymi rosyjskimi osiągnął taki poziom w związku z wielością wniosków formułowanych przez stronę polską, a także przez stronę rosyjską wobec Polski, że należałoby dokonać pewnej inwentaryzacji tej dokumentacji. Idzie o to, że wnioski kierowane do strony rosyjskiej przez prokuratorów wojskowych polskich zawierają szereg żądań o rozmaitym stopniu szczegółowości. Idzie o to, że czasami dochodzi do nieporozumień. Strona rosyjska uważa, że pewne wnioski w pewnym zakresie zostały zrealizowane. Polscy prokuratorzy uważają, że jeszcze nie, bądź odwrotnie. Dla, dla uniknięcia tych nieporozumień postanowiliśmy, że dojdzie do spotkania pomiędzy prokuratorami prowadzącymi tę sprawę w Polsce, a śledczymi z Komitetu Śledczego Federacji Rosyjskiej. Miejsce i czas tego spotkania został pozostawiony do mojego uznania. <clears throat> Chciałem Państwa poinformować, że podjąłem decyzję, by do tego spotkania doszło w Warszawie jeszcze w lutym tego roku. Jeżeli nie pojawią się jakieś nadzwyczajne przeszkody, do tego spotkania powinno zatem w najbliższych tygodniach dojść. Przewodniczący Bastrykin jednocześnie zadeklarował wobec mnie zamiar, aby przy tej okazji doszło do pewnej koordynacji planowanych przedsięwzięć, tak aby nie pewne czynności procesowe w tej sprawie nie dublowały się na tyle, na ile to będzie możliwe. Te wszystkie formy współpracy pomiędzy prokuratorami polskimi a śledczymi rosyjskimi, które są na bieżąco stosowane, to znaczy rozmowy telefoniczne, wymiana pism i tak dalej, to co zresztą zostało uzgodnione w związku z ustaleniami, uzgodnieniami, porozumieniem podpisanym kiedyś przez nasze prokuratury, to wszystko ma swoje znaczenie, ale z całą pewnością bezpośrednie spotkanie osób, które zajmują się dokładnie tym postępowaniem, powinno przynieść swoje rezultaty. Ponieważ w dokumentacji, jaka jest zgromadzona w polskim śledztwie, a także w dokumentacji, które gromadzon, która gromadzona jest w śledztwie rosyjskim, pojawiły się, istnieją pewne rozbieżności czy pewne wątpliwości związane z opiniami genetycznymi. Uznaliśmy, że będzie właściwe, aby podczas tego spotkania również w tym zakresie prokuratorzy przedłożyli własne stanowisko. Jeżeli dojdzie do tego, że pewne informacje, jakie wynikają z tych ekspertyz, będą wymagać dodatkowej ekspertyzy przeprowadzanej przez polskich genetyków, strona rosyjska zadeklarowała gotowość przyjęcia polskiego genetyka tam w Rosji który pracowałby w takiej samej formule, jaką wypracowano dotąd i w jakiej pracowali polscy archeologowie, w jakiej pracowali polscy biegli fonoskopowie, badający na miejscu rejestratory, fonoskopowie z Instytutu Ekspertyz Sądowych oraz biegli badający wrak. Ta formuła jest na tyle pojemna, a jednocześnie praktyczna, że skorzystanie z niej nie będzie stwarzać żadnych trudności procesowych zarówno stronie polskiej, jak i stronie rosyjskiej. W związku z tym chciałem także powiedzieć, że otrzymałem informację, że strona rosyjska zwróciła się do biegłego genetyka o uzupełniającą opinię i ta opinia jest już na ukończeniu, zostanie ona włączona w śledztwo rosyjskie i przesłana również stronie polskiej. Przy tej okazji chciałem także poinformować, że uzyskałem wiedzę, iż strona rosyjska zwróciła się o uzupełniającą opinię medyczno-sądową dotyczącą sekcji z ciał ofiar katastrofy i przyczyny mechanizmu, który spowodował śmiertelne obrażenia. Chciałem także podkreślić, że ma to pewien związek z niektórymi zastrzeżeniami podnoszonymi przez polskich prokuratorów prowadzących to śledztwo. Oczywiście moja rozmowa z przewodniczącym Bastrykinem rozpoczęła się od kwestii zasadniczej, to znaczy od stale przypominanego przeze mnie przy wszystkich możliwych okazjach konieczności przekazania stronie polskiej szczątków samolotu oraz oryginałów rejestratorów dźwiękowych tego samolotu. Jest rzeczą już, sądzę, powszechnie znaną, że występuje tu pewna zależność. Jest to, są to dowody rzeczowe, które stanowią takie właśnie, te przedmioty stanowią dowody rzeczowe w śledztwie rosyjskim i dopóty, dopóki nie zostanie ono ukończone, te dowody według rosyjskich śledczych nie zostaną przekazane stronie polskiej. W związku z tym dążyłem do uzyskania wiedzy na temat perspektyw czasowych zakończenia śledztwa rosyjskiego. Uzyskałem informację, że jest to zależne od przebiegu kolejnych badań, ponieważ w prawie rosyjskim nie istnieje termin, w którym określa się postawienie biegłemu wykonania zleconego mu zadania, zatem postawienie również w tej chwili, czy określenie perspektywy czasowej ukończenia tamtego postępowania nie jest możliwe. W związku z porą, jaka obecnie istnieje, w porą roku oczywiście, w Rosji i w związku z ciągle powtarzanymi przez stronę polską zastrzeżeniami odnośnie sposobu zabezpieczenia wraku, podjęliśmy i ten temat. Otrzymałem materiały fotograficzne, które są aktualne, gdy idzie, najbardziej aktualne, gdy idzie o tę sprawę. Państwo otrzymają po zakończeniu naszej konferencji materiały Które obrazują obecny stan, stan wraku. Uzyskałem także informację, z którą już się podzieliłem z środkami masowego przekazu jeszcze bezpośrednio po zakończeniu spotkania z panem Bastrykinem odnośnie tego, że strona rosyjska, chodzi konkretnie o Ministerstwo Transportu i władze Smoleńska, postanowiła wznieść konstrukcję stalową zadaszenia, rodzaj wiaty nad tymi szczątkami, aby w ten sposób zabezpieczyć ten, te przedmioty. Kolejną sprawą, którą poruszałem, była kwestia brakującej dokumentacji związanej z pracą, najszerzej, najszerzej rzecz ujmując, z pracą lotniska Siewiernej. Polscy prokuratorzy oczekują, i takie żądania były kierowane pod adresem strony rosyjskiej w kolejnych wnioskach, dokumentacji wskazującej przede wszystkim na zakres uprawnień i obowiązków kontrolerów ruchu, z osób, które tego dnia sprawowały funkcję i uczestniczyły w sprowadzaniu polskiego samolotu. Dalej na temat instrukcji organizacji lotów, wyposażenia lotniska, danych awiacyjnych i innych danych technicznych. Uzyskałem informację, że gdy idzie o te dokumenty, to należy podzielić je na dwie grupy. Pierwsza grupa to są dokumenty, wszystkie dokumenty za wyjątkiem instrukcji organizacji lotów i te właśnie dokumenty zostaną przekazane stronie polskiej, dokładnie Prokuraturze Generalnej Rosji pod koniec stycznia. Inaczej rzecz wygląda, gdy idzie o instrukcję organizacji lotów. Jest to instrukcja o charakterze niejawnym, wiąże się ona ze statusem lotniska w Smoleńsku jako lotniska wojskowego. Sposób dostarczenia stronie polskiej informacji wynikających z tego dokumentu będzie następujący. Otóż prokurator rosyjski dokona oględzin tego dokumentu i przedstawi te jego elementy, które nie będą narażać go na zarzut ujawnienia tajemnicy państwowej. Przy tej okazji chciałem zwrócić uwagę i przypomnieć Państwu, że obrót pomiędzy oboma prokuratorami, to znaczy pomiędzy Komitetem Śledczym i Prokuraturą Wojskową w Warszawie, ulega wydłużeniu z tego powodu, że zawsze w tym obrocie uczestniczy zarówno Prokuratura Generalna Polski, jak i Prokuratura Generalna w Rosji, która dokonuje kontroli formalnej materiałów przesyłanych stronie polskiej. W związku z tym niejednokrotnie bywa tak, że materiały przesłane przez Komitet Śledczy do, Śledczy do Prokuratury Generalnej w Rosji tam się znajdują, zostaną, zostają czasami zwracane ponownie komitetowi śledczemu, ponownie wędrują do Prokuratury Generalnej, co oczywiście w znakomity sposób opóźnia rezultaty tej współpracy. I właśnie w tym zakresie rozmawiałem z zastępcą prokuratora generalnego Rosji, panem Zwiagincewem, który zapewnił mnie, że obecnie w Prokuraturze Generalnej w Rosji dokonywana jest analiza sześciu tomów akt przesłanych przez Komitet Śledczy. Dotyczą one głównie informacji związanych z badaniami ofiar, ciał ofiar katastrofy.
Zostaną te materiały ekspediowane do Polski na przełomie stycznia i lutego tego roku. Sądzę więc, że w lutym te materiały zostaną stronie polskiej dostarczone. Polscy prokuratorzy zwracali się także o umożliwienie dostarczenia im materiałów w postaci zapisów dźwiękowych i wideo z grupy kierowania lotem na lotnisku, na lotnisku Siewierny. Otrzymałem informację, że zapisy te zostaną przesłane z końcem stycznia do Prokuratury Generalnej w Rosji i zostaną one poddane oczywiście tej samej procedurze, o której mówiłem. Także z tej strony, jeśli chodzi o działania Komitetu Śledczego, uznają, że w tym zakresie nasze żądania zostały spełnione. Poruszałem również kwestię wątku cywilnego. Chodzi o postępowania prowadzone przez polskich cywilnych prokuratorów dotyczące sprawy ograbienia zwłok prezesa Narodowego Banku Polskiego, pana Sławomira Skrzypka oraz zwłok Andrzeja Przewoźnika. W tym zakresie otrzymałem zapewnienie, że żądania strony polskiej, które wykazywały zdaniem rosyjskich prokuratorów pewne nieporozumienia odnośnie identyfikacji wskazywanych świadków, że w tym zakresie strona rosyjska dołoży wszelkich starań, by materiały uzupełniające, o które polscy prokuratorzy się zwracali, zostały stronie polskiej dostarczone. Reasumując więc, można powiedzieć, że to, co jest elementem brakującym w kontaktach pomiędzy oboma jednostkami prowadzącymi śledztwo w Polsce i w Rosji, to, co ma bezpośredni wpływ na wynik śledztwa smoleńskiego, to jest trzy grupy zagadnień. Pierwsza dotyczy uzupełniających opinii sądowo-lekarskich i genetycznych. Druga dotyczy dokumentów związanych z obsługą lotniska, o czym mówiłem. I trzecia wreszcie, a właściwie pierwsza w kolejności, gdy idzie o pewne znaczenie także symboliczne, kwestia dowodów rzeczowych w postaci szczątków samolotu i zapisów rejestratorów. Tyle jeśli idzie o wyniki mojego spotkania i moich rozmów w Rosji. Jestem oczywiście otwarty na pytania. Sądzę jednak, że byłoby właściwe, gdyby po przedstawieniu kolejnych informacji z tym związanych przez pana generała Pawłowskiego, a potem przez pułkownika Szeląga, dopiero państwo mogli zadawać pytania.